Siemano, cześć i czołem, ja jestem Anmael, a to jest kolejny odcinek z gry For the King dwa. Kontynuujemy przygodę. Co my tu mamy? Wartownia pełna niebezpieczeństw, zejście do podziemi. Nie można tam iść, dobra. To kontynuujemy rozgryweczkę sobie. I lecimy tam, gdzie mieliśmy. Kowal mógł od razu dać uczonemu trochę to złoto, ale dobra, my idziemy tędy. Koniec tury. Zielarz musi się uzdrowić sam w sumie. I myśliwemu by musiał, by musiał go też uzdrowić, więc idź tu. I ozdrówcie się razem. Przynajmniej. Znaleziono zioła. Bardzo dobrze. Uczony, ile masz ruchu? Pięć. To idź tu. Na początek. Bo kowal ma dla ciebie siano. I lecimy dalej. Sprzedawca pancerzy nas nie interesuje na zero, zerowym poziomie. Lecimy dalej po prostu. Co my tu mamy? Dobra, to lecimy dalej. I czemu tu ciągle są znaki zapytania? To mnie bawi. Leć tu. Coś się zepsuło już. No dawaj, uczony. Ponowne skupienie. To idziemy tu. Tak szybko możemy się ruszać, że widzicie. Wypram. No. Wiemy, wiemy. Wiemy. I wiemy. Misja. Szklane bu- buzdyganie dzięki. Złoto P D drużyny. Rękawice mocy. O! To tak. Weź ten list. I od razu przynajmniej mamy Sanktuarium Cieni. Zielarz już może sobie pójść w sumie tu. Niespodzianka, naprawdę. Odwrót. Nie chce mi się walczyć teraz. Uczony.
Ty idziesz tu. Rynek. I ty tak, sprzedajemy. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Sprzedajemy wszystko po prostu. Faja wiedzy. Ta fajka dodaje nieco P D, gdy korzysta z niej, nabiwszy ją dowolnym ziołem. Te. Boży brud. Kup. Wszystko. Herbata korzenna. Wypicie tej przepięknej na tą podstawową akcję i spowoduje dezorientację, to nie dzięki. To nie, to nie. Lodowa gałązka też nie. Spiczasty hełm. Nie ma nic sandału uczonego. No. Nie ma nic, co byśmy chcieli. To weź kup i załóż sobie przynajmniej. I panaksik. Nabiwszy ją. Oczyszczenie podczas walki oczyszcza wszystkie szkodliwe pory w danym promieniu. Nie. Usuwa chmury. Dobra. To to. I my gdzie chcemy. Tutaj od razu. I pokaż mi. Nabiwszy. No to użyj. Nie wiem, czy dostaliśmy trochę P D, czy nie. Ale dobra. Karczma. Dobra, wracaj tam. Masz dla zielarza dodanie. Dodanie. Właśnie. Boże grudy, żeby mógł leczyć nas ładnie. A ty lecisz tu. Weź. Oddaj hołd. I w sumie? Obrażenia od ataku, siła plus dwa. A siły. Prosty łuk nie potrzebuje tak siły. Bo ty potrzebujesz czego? Oka tego. No. To leć tędy. On się schował tu. Dobra. No, dobra. Przestraszyło już mnie. Dobra. Wiem, co tam się dzieje, dobra. Dupie coś z tobą. Po prostu lecimy dalej. My możemy coś dać? Nie. Przyprawa uczonego. A użyj jej po prostu.
No, fajnie. Zrobimy to, to w ten sposób. Myśliwy ma. Daj uczonemu. Uczony sobie przejdzie tu. Da kowalowi. A kowal je od razu założy. Przynajmniej ma, ma większy atak. I możemy tego zaatakować. Walcz. Na pierwszym poziomie on jest. Z przebiciem. Weź mu nałóż, żeby nie mógł tak zbyt dobrze atakować nas. Może się uda bez obrażeń to utrzymać. Nie, jak zwykle nie. O, to też jest dobre. Dużo zadaliśmy mu. Dobra, ale przynajmniej pokonaliśmy go w łatwy sposób, widzowie. Więcej złota dla uczonego. Obrażenie od magii, ale to potrzebuje tego i uczony ma i tak najwięcej. Dobra. I lecimy. Dalej. Możesz ten Boży Bród tam przekazać? Za daleko. Dobra, zapomniałem o tym. To idziemy tu. O, zawalony domek. To coś dla kowala będzie. Uff. Ale coś takiego to mi się tak nie chce, nie lubimy my tak bawić. Pokaż mi to, idź sobie z tej strony. Misję nie. Gildia. Niby byśmy mogli na sześć rund go wziąć. Ale dobra. I leć tu. I teraz myśliwy, idź tu. Plecak otwieramy, uczony. Daj to zielarzowi. I to też. I ty lecisz. Tu coś jest nieznanego, ale to nie dla nas. Napaść ilu? Dobra. Przynajmniej pierwszy poziom zdobędziemy przez to. Prawda, widzowie? Małe pajączki. Oby jakoś to dobrze poszło nam. Od lewej. Niewrażliwość mamy, na szczęście. Temu się nie udało.
To weźmiemy w ten sposób. Oby nam to wyszło. Wyszło. I przynajmniej ten jeden jest praktycznie zabity. A że one mają po jednym, to nie będę mógł nas zaatakować. W sumie dobrze. No. Promień. Na tego. Dobra. Jeden zabity. Drugi zabity. Ale ta woda, wilgotność. Co to daje? Tymczasowo usuwa wszystkie niewrażliwości celu. Uuu. Oby wyszło. Dobra. I teraz po prostu na tego. Byle jak, byle zaatakować na ten jeden tutaj. Ale jak te nogi się nagle rozszerzają im. Weź uczony. Weź uczony. Weź zielarko. Myśliwy zdobywa pierwszy poziom, no. I lecimy na speedzie. Po prostu. Mamy mało czasu, no. Tak mało, żebyśmy mogli to tak grać. Chyba że cztery nam dojdą i wtedy już nie. Ja nie będę tego sprawdzał, ale wszyscy przynajmniej mają pierwsze poziomy. I dobra. Robimy burdę w tawernie. Walcz. No. Jeremy nas zaatakował pierwszy, fajnie. Krytyczny <laughs> wleciał. Ale nic nam się nie stało, dobra. No to zaatakujmy sobie tego. I ty weź tak ładnie. Na tych. No. Blokada. Porażenie. Ty też blokada. Jeszcze tylko ten podmielony, podchmielony pirat, znaczy się. Zadał za trzy, ale dobra. Weź na tego. Naprawdę? Uniknął? Byłam... Co to było? I teraz nigdy nie wiem, czy to... Ogłuszenie.
Ogłusz go po prostu. Jest. Pomiń turę. Jak dobrze pójdzie. To tego w sumie. No, krytyczny. I teraz uczony tu jeszcze raz. I by był śmierć dla nich wszystkich. Ale tak to uczony dostaje od tego. Ten nic nie robi. I ten trochę. Ale zablokowany na szczęście. Nie musisz nikogo leczyć. Więc atakuj sobie tego. Znowu uniknął. Nie wiem czemu ciągle te, ten unika. Weź mu z całej pedy zawal po prostu. No. Oszołomienie tylko mu nadaje. Poprzednim razem, z tego co pamiętam, to nam lepiej to poszło. Dobra, i teraz przynajmniej ta trójka na pewno ginie. Serio? Co to miało być? Tak, ten ma oszołomienie i atakuje nas z całej pady. Nasz ma oszołomienie i nie udaje się nic mu. To jest śmiech, kurde warte. No i ten... No i teraz jak pana za pięć uderzyć, to nagle ten potrafił. Ogłusz go. To już śmiechu warte jest. Pomiń turę. Przebicie na tego. Masz siedemdziesiąt pięć procent. Tu. Użyj tego. I teraz tu użyj tego. No. A nie. No i tak nam zaraz to zabierze, więc w dupie z tym. Toworet. Spadaj, spadaj. Teraz nam ta zabierze tę setkę golda. No. Spadaj, Hildegarda. Kontynuujemy. Lecimy tędy. A co my tu mamy? Selgard zapkę, wow. No.
Kiedy to przestanie spadać? No, daj coś nieznanego. Co to jest? Fajkarz. Rynek. Idealny pod chyżości. Fajka wiedzy. Fajka uzdrowienia. Zwiększanie leczenia, gdy korzysta z niej w walce, nabiwszy ją dowolnym ziołem. Ta fajka zwiększa skupienie o jeden, gdy korzysta z niej w walce. Zwiększa liczbę punktów ruchu, gdy korzysta z niej. Dobra, dla tamtych. Sprzedaj, sprzedaj. Kup. Kup. Bo to są dla dwóch. I kup. Też kup. To. I Boży Brud nam się przyda bardzo. I dziękuję bardzo. Koniec tury. Teraz dla zielarza wszystko musi pójść. Dobra. I teraz uczony. Jaką dajemy temu? Wiedzy? Tak. Czy chyżości? Wiedzy. Daj myśliwemu. W sumie wszystkie możesz dać myśliwemu. A. Chyżości dla kowala. Myśliwy. Użyj sobie tej. Użyj. Tą daj dla zielarza. Zielarz, dopóki pamiętam. Użyj. Kowal tak samo. Użyj. I ty jeszcze to daj dla zielarza wszystko. Plus czternaście dla uczonego. Chociaż nie może to myśli. Weź to i użyj po prostu. I lecimy dalej. I zobaczymy, czy coś jest tu przynajmniej. Nie ma. Rynek też wielkie nic. Chociaż to pan się zbu... Ale dobra. I lecimy po prostu dalej. Boży Gród może uleczyć wszystkich w obszarze. A to jest już jest wredne, że nam tak zablokowali. Ale rynek został. Dobra, to atakujemy go. Po prostu. Atak tych kosiotrupów nędznych.
Weź tego po prostu zaatakuj. To jest śmiechu warte, naprawdę. Weź tak i niech ci się uda to przynajmniej. Noż! To jest wredne. Widzowie, to, to jest kurde wredne po prostu. Że mamy osiemdziesiąt procent na, ponad na gniazdo i nam to i tak nie wychodzi. Nie, dawaj, po prostu atakuj tego. Co mi po takim... Weź go ogłusz. Strzał weź na tego. Strzał na rozkaz teraz. A wcześniej to co? No, uda ci się tym razem? Tak. Nareszcie. Przynajmniej. Ten przynaj- temu przynajmniej się nie udało. Ale widać, że wszyscy się wzięli i uparli na myśliwego. To. Weź tak. I przynajmniej oni się leczą. Uuu. A bo ona ma... No. Weź tego. Ty weź tego łucznika. Bardzo źle ci to poszło. Ale to weź ty. Tobie też to źle poszło. Wybuch. Przynajmniej jednego pozbyliśmy się. I ten przynajmniej nie trafił. Ale ty ta, ten trafił. Promieniem go. I teraz wszyscy na tego. O, fajnie, fajnie. Dawaj. Jeszcze raz. Jak teraz się nie uda, to naprawdę to będzie porażka z tej gry. Weź uczony. Bagienne karwasze.
Dla którego niewrażliwość... Kto ile ma szansy na... Nawet nie ma powiedziane, kto ile ma szansy na trafienie krytyczne. Ale to będzie lepsze dla ciebie. Księga ochrony. Jestem księgą ochrony, weź ją po prostu. Myśliwy, otwieraj to. No. I lecimy dalej. Weź. Elegancka niewrażliwość na kwas. Dobra, myśliwy, weź. Pokaż mi. Pancerz. No to po prostu. To też po prostu weźmiemy i sprzedamy. Bo po co nam coś takiego, co do niczego nam się nie przyda. A ta przynajmniej zapewnia pancerz dla całej drużyny. I w sumie to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja byłem Anmael, to było For the King dwa. Siemano, nara i pou!